Początkowa Księga Starego Testamentu oraz Pięcioksięgu opowiadająca o stworzeniu wszechrzeczy, planety, zwierząt oraz człowieka.
Na koniec powiedział Bóg.
Stwórzmy człowieka, czyli
Człowieka, czyli mężczyznę oraz niewiastę.
Na wzór oraz podobieństwo nasze.
Czyli na nasze, a nie na moje.
Bóg z rozdziału o cyfrze numer 1 to minimalnie para bogów.
Dlaczego?
Dlatego, że na nasze, a nie na moje.
Co na nasze nie rozumiem?
Na wzór oraz podobieństwo nasze.
Na nasze, a nie na moje.
Czyli na wzór oraz podobieństwo minimalnie dwóch bogów.
Czyli bez kitu Bóg z rozdziału o cyfrze numer 1 to minimalnie para bogów.
Czyli Bóg żeński, charakteryzujący się cyfrą numer 1.
Oraz Bóg męski o cyfrze numer 1.
Czyli stwórzmy niewiastę na wzór oraz podobieństwo, charakterystyczne dla.
Charakterystyczne dla bogów żeńskich, czyli cyfrą numer 1.
Oraz stwórzmy mężczyznę na wzór oraz podobieństwo, charakterystyczne dla.
Charakterystyczne dla bogów męskich, czyli o cyfrze numer 1.
Czyli bez kitu coś niecoś logiki widzimy w tej logice.
Czyli Bóg żeński oraz Bóg męski stworzyli mężczyznę oraz niewiastę na własne wzory oraz podobieństwa.
Naznaczone złą oraz pełną cierpienia legendą imię mężczyzny oraz imię niewiasty znajdziemy dopiero w rozdziale drugim.
W rozdziale drugim teoretycznie mężczyzna ma powstać pierwszy, to znaczy wcześniej niż niewiasta.
W rozdziale o cyfrze numer 1 Bóg żeński.
Bóg żeński oraz Bóg męski stworzyli cyfrą numer 1 mężczyznę oraz niewiastę jednocześnie, czyli
Jednocześnie, czyli w tej samej jednej chwili.
Rozdział o cyfrze numer 1 sugeruje brak imion dla mężczyzny oraz niewiasty.
Czyli mężczyzna bez imienia.
oraz niewiasta bez imienia.
Stworzenie niewiasty oraz stworzenie mężczyzny to stworzenie jednoczesne.
Jednoczesny, czyli?
Czyli mężczyzna oraz niewiasta stworzeni jednocześnie.
Jednocześnie, czyli w tej samej jednej chwili.
Dlaczego mężczyzna oraz niewiasta to mężczyzna bez imienia oraz niewiasta bez imienia?
Prawdopodobnie dlatego, iż mężczyzna oraz niewiasta z rozdziału o cyfrze numer 1 to całkowicie roślinożerna niewiasta oraz całkowicie roślinożerny mężczyzna.
Wspomniane roślinożerne przeświadczenie opisuje werset numer 29, czyli oznaczony cyfrą numer 2 oraz 9.
Wszelkie rośliny niech wam służą za pożywienie.
Czyli między innymi rośliny uprawne, owocowe, warzywne, zbożowe, lecznicze oraz wszelkie inne rośliny.
Jednocześnie należy zauważyć, iż werset numer,
Numer 29
Czyli werset oznaczony cyfrą numer 2 oraz 9.
Precyzuje pożywienie przeznaczone dla człowieka.
czyli pożywienie roślinne oraz inne pożywienie nie.
oraz inne wersety.
Oraz inne wersety nie precyzują charakterystyki pożywienia dla człowieka. Ciekawą wskazówką może być również informacja, iż przyglądając się słowom rozdział o cyfrze numer 1, widzimy tam słowo Eden.
Wystarczy odpowiednio rozdzielić słowo 1 na literę J oraz pozostałe litery, czyli Eden.
W numerologii ogólnej litera J oznacza cyfrę numer 1.
Używając cyfry numer 1 zamiast litery J w słowach rozdział o cyfrze numer J, rozdział o cyfrze numer 1, prawdopodobnie widzimy tam rozdział o cyfrze numer 1.
Według rozdziału, który czytamy cyfrą numer 1, wszelka budowa organizmów na obszarach planety, którą obecnie osiedlamy, to organizmy całkowicie, czyli jedynie roślinożerne.
Sprawdźmy temat pożywienia dla wszelkich zwierzaków na tej planecie, czyli Ziemi.
Wszelkie zwierzęta stworzone w rozdziale pierwszym, czyli o cyfrze numer 1, to całkowicie, czyli jedynie roślinożerne zwierzęta.
Precyzuje to werset oznaczony cyfrą numer 30 oraz nie precyzuje tego inny werset.
Płazy czołgające się po ziemi, czyli węże, niechaj żywią się zielonymi roślinami.
Werset podkreśla wyraźnie, iż węże, czyli płazy czołgające się po ziemi stworzone w rozdziale pierwszym, czyli o cyfrze numer 1, żywią się w normalnej, zdrowej rzeczywistości jedynie zielonymi roślinami, czyli pożywieniem roślinnym oraz innym pożywieniem nie.
Przeczytajmy pełny fragment.
Wszelkie zwierzęta, czyli organizmy zwierzęce, niechajże żywią się zielonymi roślinami oraz płazy czołgające się po ziemi, czyli węże, niechaj żywią się zielonymi roślinami.
Precyzuje to werset oznaczony cyfrą numer 30 oraz inny werset tego nie precyzuje.
Czyli werset oznaczony cyfrą 3 oraz 0.
Precyzuje rodzaj pożywienia dla zwierzaków oraz nie precyzuje tego inny werset.
To znaczy, że zwierzaki, czyli zwierzęta z rozdziału o cyfrze numer 1, to całkowicie, czyli jedynie roślinożerne zwierzaki.
Organizm całkowicie, czyli jedynie roślinożerny, niepowierzchownie odżywia się między innymi warzywami, owocami oraz nie odżywia się czymś innym niż pożywienie roślinne.
Więc bogowie stworzyli wszelką budowę organizmów na wzory oraz podobieństwa całkowicie roślinożernych bogów, czyli na własne wzory oraz podobieństwa.
Czyli na wzory oraz podobieństwa Niepowierzchownie roślinożerne.
Niepowierzchownie roślinożerne, czyli jedynie roślinożerne, czyli całkowicie roślinożerne.
Całkowicie, czyli jedynie roślinożerne.
Czyli bogowie niepowierzchownie, czyli jedynie roślinożerni.
Czyli bogowie całkowicie roślinożerni.
Całkowicie, czyli jedynie roślinożerni bogowie.
Czyli bogowie w stylu całkowicie, czyli jedynie roślinożerny żeński, charakteryzujący się cyfrą numer 1.
Oraz bogowie w stylu całkowicie, czyli jedynie roślinożerny męski o cyfrze 1.
Przypomnijmy, wszystko sugeruje na to, iż
Na to, iż całkowicie roślinożerny Bóg, który stworzył całkowicie roślinożernego człowieka, bezsprzecznie.
Bezsprzecznie charakteryzuje się brakiem,
Brakiem możliwości nazwania go Bogiem, złożonym z wyłącznie jednego przedmiotu, o czym wyraźnie mówią.
O czym wyraźnie mówią słowa w liczbie mnogiej, czyli na podobieństwo nasze.
Sprawdźmy kolejne słowo, czyli słowo,
czyli słowo stwórzmy.
Po chwili zastanowienia widzimy w słowie stwórzmy rzeczownik my.
Czyli stwórz oraz my.
czyli czasownik stwórz oraz rzeczownik my.
Przypomnijmy pełne brzmienie.
Stwórzmy człowieka na wzór oraz podobieństwo nasze.
Czyli na wzór oraz podobieństwo, charakteryzujące ułożenie całkowicie, czyli jedynie roślinożerne.
Czyli roślinożerni bogowie na wzór całkowicie, czyli jedynie roślinożernych bogów, stworzyli całkowicie roślinożernego człowieka.
Oraz podobieństwo.
Czyli na wzór oraz podobieństwo w stylu całkowicie, czyli jedynie roślinożerny Bóg męski o cyfrze numer 1.
Oraz na wzór, czyli podobieństwo w stylu całkowicie, czyli jedynie roślinożerny Bóg żeński, charakteryzujący się cyfrą numer 1.
Stworzono.
Całkowicie, czyli jedynie roślinożernego mężczyznę bez imienia.
Oraz całkowicie, czyli jedynie roślinożerną niewiastę bez imienia.
Stworzenie następuje jednocześnie, czyli w tej samej jednej chwili.
W ten sposób udało nam się udowodnić, że całkowicie roślinożerny Bóg z rozdziału, który czytamy cyfrą 1, to minimalnie para całkowicie roślinożernych bogów. Całkowicie, czyli jedynie roślinożerny mężczyzna o cyfrze numer 1.
Oraz całkowicie, czyli jedynie roślinożerna niewiasta charakteryzująca się cyfrą numer 1.
Charakteryzują się brakiem imion oraz
Oraz odżywiają się pożywieniem typu pożywienie roślinne oraz innym pożywieniem nie.
Czyli mężczyzna bez imienia oraz niewiasta bez imienia.
W związku z tym rozpatrzmy pewne rozumowanie.
pewne, czyli na ile to jest procentowo prawdopodobne.
Nie wiem, po prostu pewne, czyli pewnego rodzaju, czyli nie wiadomo.
To pewne czy niepewne?
Przeczytamy słowo człowiek, ale pominiemy inicjał C. Otrzymujemy słowo
Otrzymujemy słowo złowiek.
Złowiek, czyli coś ala mieszanie słowne od słowa człowiek.
Czyli złowiek, a nie człowiek. Ale gdzie litera C?
Co z literą C?
Gdy literę C przesuniemy o 90 stopni w lewo, przypomina rogi.
Czyli inicjał C, przesunięty o 90 stopni w lewo, przypomina rogi.
Czyli rogi, a nie inicjał C.
Czyli rogi złowiek, a nie człowiek.
Zwróćmy uwagę na fakt, iż trzy ostatnie litery odczytane od tyłu tworzą słowo kej.
Człowiek mówiący po angielsku prawdopodobnie.
Prawdopodobnie pomyślałby, że mówimy o kluczu.
Wnioskowanie logiczne treści z rozdziału o cyfrze numer 1 sugeruje, iż słowo człowiek oznacza dwie osoby o przeciwnej płci oraz nie oznacza czegokolwiek innego.
To znaczy coś w rodzaju zbioru dwóch członów, które tworzą jedną całość.
Na podstawie słownika języka polskiego PWN członem nazywamy
Członem nazywamy jednostki z szeregu podobnych lub identycznych jednostek składających się na większą całość, więc teoretycznie.
Więc teoretycznie w czterech pierwszych literach słowa człowiek dostrzegamy coś w rodzaju dwóch członów.
Litera o cyfrze numer 4, czyli w tworzy dwie litery N, będące swoim lustrzanym odbiciem. W ten sposób dostrzegamy coś w rodzaju dwóch członów oraz połączenie członów za pomocą odwróconej litery V, która symbolizuje słowo wegan, czyli
wegan, czyli człowiek całkowicie roślinożerny oraz
Oraz trzy ostatnie litery słowa człowiek, to znaczy key, czyli w brzmieniu angielskim key, key, czyli klucz.
Wszelka budowa organizmów na obszarach tej planety stworzona przez całkowicie roślinożernego Boga w rozdziale pierwszym, czyli o cyfrze numer 1, to budowa.
to budowa całkowicie roślinożerna.
wszelkie organizmy charakteryzuje oddziaływanie na wszelkie inne organizmy.
Na podstawie wersetu numer 26, czyli o cyfrze numer 2 oraz 6 z rozdziału pierwszego, Czyli
Czyli z rozdziału oznaczonego cyfrą numer 1
Wnioskujemy.
To człowiek wpływa na...
to człowiek wpływa na rodzaj pożywienia preferowanego przez wszelkie zwierzęta na tej planecie.
Stwórzmy człowieka na wzór oraz podobieństwo nasze. Niechajże człowiek obejmie panowanie nad zwierzętami.
Owe zwerbalizowanie panowanie nad zwierzętami brzmi bardzo ogólnie.
Czyli zwerbalizowanie panowanie nad zwierzętami brzmi bardzo ogólnie oraz sprecyzowanie panowanie nad zwierzętami brzmi bardzo ogólnie.
Słownik języka polskiego definiuje słowa panować nad między innymi w następujący sposób.
Panować nad to znaczy umieć kontrolować uczucia lub odruchy oraz umieć kontrolować podobne procesy.
Czyli sprecyzowanie.
Czyli to człowiek wpływa na rodzaj pożywienia wybieranego przez wszelkie zwierzęta, czyli zwierzaki na tej planecie.
Dlatego według naszej interpretacji zacytowany werset 26, czyli o cyfrze numer 2 oraz 6, sugeruje, iż człowiek za pomocą podświadomości wpływa na rodzaje, czyli style pożywienia wszelkich zwierzaków na tej planecie.
Podświadomość to pojęcie bardzo ogólne. Człowiek prawdopodobnie przy pomocy zjawiska.
Człowiek prawdopodobnie przy pomocy zjawiska o nazwie magnetorecepcja oraz zjawisk podobnych wpływa na rodzaje, czyli style pożywienia wszelkich zwierzaków na tej planecie.
Czyli człowiek, prawdopodobnie przy pomocy zjawiska o nazwie magnetorecepcja oraz zjawisk podobnych wpływa na wszelkie zwierzęta, czyli zwierzaki na tej planecie oraz na rodzaje, czyli style pożywienia wszelkich zwierzaków na tej planecie.
Dodatkowo należy zauważyć utrudnienie interpretacyjne, to znaczy werset poprzedni, czyli numer 28, czyli oznaczony cyfrą numer 2 oraz 8,
Ale finalnie wnioskujemy logicznie jedynie werset numer.
Jedynie werset numer 29, czyli werset oznaczony cyfrą numer 2 oraz 9, precyzuje, czym należy, aby człowiek karmił, to znaczy posilał, to znaczy żywił, czyli pożywieniem roślinnym oraz innym pożywieniem nie, a werset poprzedni,
A werset poprzedni, czyli numer 28, czyli oznaczony cyfrą numer 2 oraz 8, nie precyzuje informacji na ten temat. Czyli podsumowując, jedynie mężczyzna oraz niewiasta z rozdziału o cyfrze numer 1 charakteryzują się brakiem imion.
ale dlaczego charakteryzują się brakiem imion?
Brakiem imion charakteryzują się jedynie mężczyzna oraz niewiasta, niepowierzchownie, czyli zupełnie, czyli całkowicie, czyli jedynie roślinożerni.
czyli odżywiają się pożywieniem typu pożywienie roślinne oraz innym pożywieniem nie.
Całkowicie, czyli jedynie roślinożerny mężczyzna o cyfrze numer 1.
Oraz całkowicie, czyli jedynie roślinożerna niewiasta, charakteryzująca się cyfrą numer 1.
Charakteryzują się brakiem imion oraz niepowierzchownie.
Czyli zupełnie.
Czyli całkowicie.
Całkowicie, czyli jedynie.
Odżywiają się pożywieniem typu pożywienie roślinne oraz innym pożywieniem nie.